Aura się w kraju popsuje. Prognozy są nie najlepsze. Ostro w kraju powiało. Niedawno wiatr zmiótł PZPN Wachowskiego. Żelazko nawet zawiało. Wita w ręce organów ścigania. Przez prognozę pogody blady strach padł na elity w Polsce i znanych ludzi. Zmroziło ich, bo od środy śnieg zacznie sypać. Ogłosili tak w telewizjach, radiach, gazetach. Służby specjalne zostały postawione w stan gotowości. Pamiętamy, co się porobiło, jak znaleziono bałwanki w szafie Lesiaka. Jak śnieg sypnie, to niektórym zrobi się gorąco. A w sumie ciekawe, co wyjdzie na jaw, kiedy śnieg zacznie sypać. Jak śnieg sypnie, to odsłoni powiązania niektórych ludzi z określonymi kręgami w zbożu, choćby muzyków. O, skąd na przykład muzyk Rubik niby proroczo wiedział, że śnieg spadnie na ziemię biały? Kto mu powiedział? Ciocia Śnieżynka czy bałwanek z szafy Lesiaka? A wokalista Markowski Grzegorz wyśpiewywał na koncertach zamiast chciałbym być sobą, cytuję, chciałbym być w ZOMO. Czyli zgłaszał wielokrotnie akces, czyli wyrażał chęć współpracy, czyli chciał stać tam, gdzie ZOMO stało. Co więcej, w mrocznych czasach komuny muzycy nazwali zespół, cytuję, perfekt, czyli doskonale. Czyż nie jest to dowód na ewidentny udział w propagandzie sukcesu? Co więcej, liczne grono muzyków, wokalistów, że to wymienię, Niemen, Frąckowiak, Apostolis, Skrzek, współpracowało z SBB. Tak, jak śnieg sypnie, to polecam śnieżynki. Ale ciekawe, czy śnieg sypnie, co się stało z teczkami tych, którzy teraz sypią, tych, co sypali. Ich teczki przysypał zeszłoroczny śnieg pewnie i spłonęły 15 lat temu. Widziałem w telewizji, jak Linda z Lubaszenko palili. No ale aktorzy to osobny temat.